Witamy Was serdecznie w telewizji klasowej.
W programie Kaj i Gerda.
Opowiemy Wam dzisiaj historię pewnej przyjaźni,
która pokona zło.
Pierwszą osobą będzie Gerda, nasza bohaterka.
Cześć, jestem Gerda, przyjaciółka Kaja. Pewnego dnia pod mój dom przyjechały do mnie białe sanie. Siedziała w nich biała kobieta i zabrała Kaja. Poszłam go szukać. Wszyscy mówili, że się utopił. Na początek poszłam do rzeki i wrzuciłam moje buciki. Wsiadłam do łódki, a łódka ruszyła. Dopłynęłam do czarownicy. Ona mi mówiła, żebym zapomniała o rodzinie i Kaju. Później doszłam do księżniczki, a jak wychodziłam z zamku, to królewna dała mi czapkę i kurtkę. Nagle wyszli na mnie rozbójnicy. Mała rozbójniczka mnie uratowała i dała mi renifera, a on zawiózł mnie do zamku Królowej Śniegu. Zauważyłam Kaja, zabrałam go ze sobą i przytuliłam. Zło z niego zeszło i teraz jest wszystko dobrze. Do widzenia.
A teraz zapytamy o to, co myśli Kaj. Kaju, opowiedz nam, co się działo.
Dzień dobry, mam na imię Kaj. Pewnego dnia wpadło mi do oka okruszek lustra diabła. Wtedy świat był śmieszny, głupi, jeszcze śmiałem się z Gerdy i babki. Pewnego dnia poszedłem na dwór, by pojeździć sankami. Przywiązałem sanki do sani, które jechały. Nie wiedziałem, gdzie pojadę z tymi saniami. Dojechałem do zamku Królowej Śniegu. Byłem tam kilka dni. Gerda mnie znalazła w zamku Królowej Śniegu.
Dzień dobry. Pewnego dnia, kiedy wraz z Gerdą i Kajem oglądaliśmy album, opowiedziałam im o Królowej Śniegu. Nagle Kaj powiedział, że coś mu wpadło do oka i serca, a potem stał się inny.
Cześć, jestem kolega Kaj. Pewnego dnia widziałem, jak Kaj jeździ na saniach. Nagle przyleciały drugie sanie. Kaj postanowił przywiązać się. Powiedziałem, żeby tego nie robił, ale było za późno. Kaj odleciał z drugimi saniami.
Pewnego dnia do mojego ogrodu przypłynęła dziewczynka. Miała na imię Gerda i opowiedziała mi o przyjacielu, pozwoliła mi jej zostać. Schowałam różę pod ziemię i zaczęłam czesać jej włosy magicznym grzebieniem, żeby zapomniała o przyjacielu, ale potem zobaczyła różę na moim kapeluszu i uciekła, bo przypomniała sobie o przyjacielu. Mówiłam jej, żeby została, ale nie dało się jej zatrzymać.
Jadłam kolację, gdy nagle pukanie do drzwi. Mój ochroniarz otworzył szybko. Pobiegłam, by zobaczyć, kto to. Nagle zobaczyłam małą dziewczynkę, zmarzniętą. Porozmawiałyśmy chwilkę. Opowiedziała mi, że szuka swojego przyjaciela. Bez zastanowienia dałam jej konia, karocę i ciepłe ciuchy.
Cześć, nazywam się Mała Rozbójniczka. Usłyszałam moją mamę, która wołała: zabić ją, zabić ją. Wtedy wyszłam na dwór, ugryzłam mamę w ucho i powiedziałam: zostaw ją, będzie się ze mną bawić. Jak Gerda powiedziała mi jej smutną historię, objęłam ją rękami, powiedziałam jej, że jej pomogę w nocy, dałam jej zapasy jedzenia i wody, dałam jej mojej mamy rękawiczki i mojego renifera. Powiedziałam mu, żeby jak najszybciej zawiózł ją do Królowej Śniegu i żeby uważał na nią.
Pewnego dnia porwałam jakiegoś chłopca. Pocałowałam go dwa razy w czoło, aby zapomniał o wszystkim. Tak mi się spodobał ten chłopiec, że postanowiłam, żeby ułożył z soplów lodu wyraz wieczność. Gdy już to zrobi, wtedy może się ze mną ożenić.
Jakimś trafem weszła do mojego lodowego zamku jakaś wredna dziewucha. Zabrała tego chłopca i tyle powiedziałam.
Ta historia pokazuje, że prawdziwa przyjaźń i dobre serce mają ogromną moc i potrafią pokonać każde zło.
Uczy także, że trzeba zachować ostrożność wobec obcych. Kaj był nierozważny i dlatego został porwany przez Królową Śniegu. To mogło skończyć się dla niego bardzo źle, gdyby nie odwaga i miłość Gerdy.